W niczym nie pomaga. Odsuńcie się, słuchajcie, stamtąd. Ty też z tyłu.
Bartek próbuje wyjść na transportery.
Odsuńcie się.
Tylko za pomocą... O! I nie udało się.
To jest zbyt trudne dla mnie.
Proszę próbować.
Nie wiem, jak to wejść.
Prosto. Patrz, masz otwory tam.
Faktycznie.
No kombinuj.
Czego nie mówisz?
Logiczne myślenie.
Czego nie mówisz od razu?
Dobra. Odsuńcie się, bo tu będzie gościu jechał za chwilę.
Aha.
O, ja też chcę. O, Daniel chodzi.
Łap go, wiesz? Tak, żeby... Na żółtej rolce puszczasz? Okej.
On już weszedł na górę. Schodzi teraz.
Bartek próbuje jeszcze. Tak.
Dobra, daj się go na tych skrzynek.
Ta.
Zara, moment, daj się go. Co, żałujesz mi?
A tu jedzie sobie, proszę, o. W drugą stronę na tyrolce. I idzie Bartek. O, proszę.
Dobra, o kurde, nie weszło. Ja muszę iść buja.
No i doszedł.
Można sobie wyjąć?
Dziura jest.
Możesz sobie wyjąć. Doszedłem, to sobie możesz wyjąć.
Gdzie masz dziurę?
Widzę, że są trochę za nisko.
Nie, nie ma, gdzie tu masz dziurę? Tu u góry jest.
Jeszcze jedną musisz.
Jeszcze ta skrzynka.
Jeszcze jedna skrzynka.
Kurde się ja!
No nie jest troszeczkę, nie jest to nisko.
Ja spokojnie dostanę.
O, proszę bardzo, teraz będzie perspektywa.
A tu jest dziura! Czego nie mówisz?
No i wyszedł, proszę.
Kurde, jabłkowy. Nie. Jak teraz mogę tak zaskoczyć?
Teraz zejdź.
No, może.
Pan mnie złapie? Ała!
No to zabierz mu te skrzynki.
Ale fajnie, uuu.
Uwaga, jeszcze pan usunie.
Tak, tak.
Jestem w pokoju.
No to udało mu się wejść.